Potrzebuję cię.
Mnie?
Adrienie Agrest, oto miraculum węża, które da ci moc drugiej szansy. Użyj jej dla wyższego celu. Kiedy już pokonamy złoczyńcę, oddasz miraculum w moje ręce. Mogę ci zaufać?
Tak, Biedronko. Niesamowite.
Pozdrawiam. Mam na imię Sas i będę twoim kwami.
Ale ja nie wiem, co robić.
Wystarczy, że zawołasz Sas, wężowa skóra.
Sas, wężowa skóra! Kot odgryzł ci język? Zostaw wiadomość.
Kocie, mam Adriena! Pędzimy za desperatą. Spotkajmy się wkrótce na placu Trocadero.
Obym cię nie zawiódł, Biedronko.
Nawet tak nie mów. Jesteś idealny, idealną osobą do walki z desperatą.